No hej, witaj u mnie na kanale. Jestem Jaszczur, a ty jesteś moim widzem. Także jeśli to oglądasz i nie dajesz subskrypcji, to kliknij, żeby czerwony guzik był szary. Tak? Kliknąłeś? To masz szczęście. A jak nie kliknąłeś, to masz pecha. Więc lepiej kliknij, bo twój dzień będzie pechowy, jak nie klikniesz. A dzisiejszy film jest bardzo ciekawy, ponieważ będzie o sile, potędze i mocy. Czekaj, co się stanie w tym odcinku, bo będzie to bardzo ciekawe i musisz zostać do końca. I musisz też nie przewijać reklam i napisać komentarz lubię placki. Także widzimy się w dalszej części filmu.
Powiedz, że dasz serduszko.
I daj co?
Powiedz, że dasz serduszko, jak napiszą.
Dam serduszko, <laughs> jak napiszecie lubię placki. Postaram się wszystkim. A Maciek lubi ziemniaki. Nie?
Lubię bardzo.
A jak ty masz na imię? Adrian?
Alan.
Alan. Alan kartofle. Jak widać, reklamuje crunchipsy.
Crunch chipsy.
Crunchipsy.
Polecam.
No dobra, gdzie masz to co, gdzie odcinek nagrywamy? Daleko to?
No.
No dobra, to nie chce mi się iść.
50 metrów stąd. Mi też nie.
Albo się obudziłem, choć coś mi energia przyszła.
Tak, to idziemy? A czemu się śmiejecie? <laughs> Czemu się śmiejecie? Co jest tu śmiesznego? Nie rozumiem.
Nieważne, chodź, idziemy poćwiczyć.
No dobra, to chodźmy.
No to chodź.
Ale on już jest doświadczony w tym, bo był o dziku z WK.
No to chodź, idziemy do siłowni.
My też kiedyś musimy pójść. To chodźmy do siłowni.
Chodź, idziemy do siłowni. Pójdziesz ze mną do siłowni, jaszczurka.
Z czego wy się śmiejecie? A dasz mi swoją bluzę?
A pójdziesz ze mną na siłownię.
Energii dostałeś? To idziemy, tak?
A dasz mi swoją bluzę?
Moc, energia, energia i moc.
No dobra, to idziemy. Tylko trzeba energetyka się napić.
Hura.
Tak jak u WK piją bombę, to my wypijemy energola i to chyba...
Energia, hura. Mleko z owcy od razu idziemy tak sobie wydoić.
O, mleko z owcy pójdziemy.
Wydoimy sobie jak prawdziwe wikingi.
Dobra, to chodźmy po te mleko. Dobra, chodźmy po mleko. To mieliśmy iść na siłownię. Co ty robisz, Wiola?
Co ona stawia?
Co ty robisz właśnie? Czemu gasisz tam światło w samochodzie? I po co ci pies?
Wiola, wsiadaj!
Ej, mieliśmy iść sztangę podnosić, a ta wymyśla jakieś jazdy po dziewczynach i jakieś.
Jest prawie północ, a ty się...
Ja miałem iść na siłownię z trenerem nagrać film, a ty znowu wymyślasz, żebym was woził.
W dupie mam twój film.
Ale ja nie chcę.
Go!
Ale ja nie mam jego kanału w dupie.
Ale ja mam twój kanał w dupie.
Właśnie, on kocha mój kanał.
Jedź! Jedź!
Dobra, to nie. Wróciłem i mówisz, że klucz zgubiliście, tak?
To nie, to znaczy nie...
Jak mam nagrać odcinek z siłowni, jak pakujemy i nie mam klucza?
A ten zasnął.
Adam aż zasnął, Adam aż zasnął.
No i co teraz?
No nic, nie będzie odcinka, nie będzie odcinka, trudno.
Musisz mi to jakoś wynagrodzić. Musisz mi to wynagrodzić, musimy coś nagrać. Zawiedziesz moich widzów, to wszystko przez ciebie, wszystko było zaplanowane.
No to co, to może ci dwie dziewczyny przyprowadzę.
Nie, no co ty. Ja nie potrzebuję.
Nie?
Wiesz.
Ty, to może nad morze ci wezmę.
Nad morze mnie zawieziesz?
No.
Co ty gadasz? W sensie zatankujesz furę i jedziemy nad morze?
Nie tylko zatankuję, ale będę kierował, żebyś sobie odpoczął.
Nie no, to ja pojadę chętnie.
Szczerze? Ty masz prawko?
Tylko że musisz mi tam kupić loda.
Loda?
No?
A jakiego?
No nie wiem.
Śmietankowy czy czekoladowy?
Może być, nie wiem. Maciusiowi też musisz kupić za karę.
Maciuś zostaje w domu.
Nie, Maciuś jedzie też.
Ty, trener, a jak pojedziesz?
Jak pojedę?
No przecież ja poprowadzę, on zatankuje furę.
No właśnie.
Tak?
No tak, tak.
Zatankować może ja mogę jechać.
Nie, ja pojadę.
Mi to jeden kij.
Dołóż się na paliwo, to pojedziesz.
A jego zostawiamy, czy go bierzemy do bagażnika?
Znaczy nie masz. On był już dzisiaj.
Opa, obudził się.
On już dzisiaj był w Międzyzdrojach. On ma dość.
Jedziemy do Międzyzdrojów?
No jak?
No dobra, ale to Maćka też, bo musisz mu kupić loda, bo Maciek jest smutny, zobacz. Nawet się nie odzywa. Tak?
Maciek dzisiaj nie ma dnia.
Dziękuję, Rafałku, jechaliśmy nad morze.
Ale ja lubię te bluzy.
I nawet masz bardzo fajną bluzę.
Blisko.
Jeszcze huragana wziąłeś?
Od bagażnik to.
Gdzie on był? W bagażniku, jak jechaliśmy? <laughs>
A ten smakowy ci hot dog, co ci kupiłem.
Tak, dobra paróweczka.
A bułeczka.
Dziękuję, że to już druga paróweczka, jaką miałem w buzi od ciebie.
O, a ta pierwsza lepsza, bo śmietanowa.
Bardzo... No, była ze śmietanowym sosikiem ta pierwsza, ta druga była z czerwonym.
<laughs> No i co?
Dobrze. Bardzo.
Patrzę, patrzę.
Jesteś taki w tej bluzie, że aż cię nie oszczy.
Patrzę, a jeszcze jedną założę.
Jeszcze jedną?
Tak, żeby być ten,
Ile ty masz tych bluz?
Chwila.
jak coś.
Ile masz bluz? Ile masz bluz? Trzy?
Dwie, a poczekaj, trzy.
Trzy bluzy?
Trzy.
A to daj mi jedną bluzę.
Czekaj, jeszcze jedną.
Jeszcze jedną bluzę?
O.
Daj mi tą, ty.
O. Daj mi jedną bluzę, ja też sobie wezmę.
Tam poszukaj sobie.
Nie, zostaw.
Będzie ci mega ciepło teraz w tylu bluzach?
Tak.
Ale dziękuję, jak pięknie oświetliłeś dla mnie te morze.
A widzisz, jakie świąteczne tutaj już.
Naprawdę. Dla mnie posadziłeś tą choinkę?
Tak.
I te światełka? Tam są leniferki. I wynająłeś cały plac, żeby było pusto tylko dla nas?
Tylko dla nas. Tylko dla nas dwóch.
Tylko dla nas?
Mówiłem ci, że zapewnię ci mega wieczór.
To dobrze, jednak dobrze wynagradzasz mi to, że nie ma kluczy od siłowni.
No widzisz, jak ja się patrz, a tutaj, a tutaj, a tutaj, ty jaszczur, a tu jest moja ręka.
Naprawdę. A co to jest tam tak w oddali, takie świecące?
Tu jest moja ręka.
Twoja?
Tak.
Dawaj wsadź ją tam swoją. I co pasuje?
Patrz, jak ulał.
Faktycznie.
<laughs> Jak ulał.
I to dla mnie odbiłeś tu swoją rękę?
Tak.
A tutaj jeszcze chcę wziąć, żeby było na kafelku wpisane kanał Jaszczur. I ty swój odbijesz.
Tak. I wtedy otworzysz to, odgrodzisz płotem, to co teraz dla nas prywatnie wynająłeś i ludzie będą oglądać, tak?
Tak, i będą sobie cykać zdjęcie. Z tobą.
Mi się podoba, to jest to. To dobrze, to przejdźmy się tym wynajętym placem.
Ty, Adam. Na kebaba bym pojechał.
Ale po co? Hot doga już jedliśmy.
Ale zgłodniałem.
Znowu?
Zimno mi.
A po co go wziąłeś?
Opa, no, wiesz, przyda się do noszenia jakichś tam rzeczy.
No dobra, a co z tą twoją bluzą?
<laughs> No muszę ją nałożyć, tylko muszę się obwiązać. Siku mi się chce.
Po co ci 4 bluzy?
Chce ci się siku, bo mi się chce siku.
Już sikałem w krzaczorki.
A ja idę siku, bo nie wytrzymię.
No dobra. Ale chodźmy potem tam, chodźmy, bo oglądać ozdoby, które przykowali. <gasps> Kupiłeś mi tableta na święta? Piękny ten tablet mi kupiłeś.
Jest twój, jest twój.
Tylko i wyłącznie mój?
Cały.
Ale cudowny, będę mógł klikać?
Tak, tylko i wyłącznie.
O.
Weekend.
<gasps> A ty skąd się tu wziąłeś? Ich też zaprosiłeś?
A jak? Specjalnie dla ciebie.
Wynająłeś pusty plac, żebyśmy wszyscy mogli tu być razem nad morzem?
Jest. Ja jestem Adam. Patrz.
Czekaj, czekaj, a ten tablet ma dostęp do internetu?
Właśnie nie działa internet.
Try again. Dobrze, ale i tak jestem wdzięczny, że mam taki wielki tablet.
Tylko ten Wi-Fi. Ty, a jak sobie tutaj internet zainstalujesz, to będzie działało, co?
Nikt nie ma takiego wielkiego tabletu. Super, będę miał internet w tablecie nad morzem. Czy ktoś takie rzeczy ma? Tylko ja mam.
A patrz, tu jeszcze ławeczka, piwko, dżugan wpadnie może.
Dziękuję. Ławeczkę mam. Może?
<laughs> Dżugan na piwko wpadnie, bąbelek, opelek.
Może tak. Dobra, chodźmy dalej, pokażesz mi ozdoby.
Patrz, jakie tu są ozdoby, co?
O, jakie śliczne.
Tak, biało-czerwono.
Tak. Tamte przy tym to nic.
No, fajne.
Piękne, jak nasza flaga Polski.
Ty, a szkoda, że jest zamknięty kebab. Obym ci, bo tutaj ogólnie stała budka, nie? Ale gościu już się nie chciał zgodzić.
Tak? Aha, no dobra.
Bo inaczej tutaj ten gościu by ci kebaba zrobił. Albo sam bym ci zrobił kebaba.
Tak?
Tak.
Ale trudno, ale i tak jestem bardzo zadowolony.
A dobrze wyglądam w tych...
Tak, w tych 5 bluzach bardzo ci wystarczy.
Ale ciepło mi chociaż. Patrz, a tu jest reniferek.
No to dobrze. Gdzie? A, tutaj. To Mikołaj. Mikołaj tam jest.
Ale to wiesz, musimy się trzymać razem, nie? Żeby nam nie powiedzieli święta.
Ale chodź szybko, tylko obejrzmy tego Mikołaja. To ty wszystko kupiłeś dla mnie, naprawdę? Tutaj podświetliłeś schody też?
Tak. Tutaj sobie zdjęcie możemy zrobić.
Zobacz. Zobacz, piękny Mikołaj. Piękny, a jakie piękne zwierzęta. A! Ugryzł mnie prawie.
Świeci?
O, grzeczny, pogłaskam go.
Kopię.
Pięknie, Rafale. Pięknie.
Dziękuję ci.
Jesteś wspaniałym człowiekiem.
Starałem się.
Rafał, jakie piękne do zdjęć dla mnie takie wybudowałeś, tak?
O! Patrz, wywalił się!
Uragan się wywalił? A czemu on się wywalił?
Co?
Czemu on się wywalił? Dobra, to zrobię ci piękne zdjęcie, tak?
Wywalił się. Patrz, jak się poślizgnął.
Wpadłeś w kałużę, huragan? Wpadłeś w kałużę? Dziękuję, Rafałku, piękne zdjęcie zrobiliśmy.
Piękne, co?
Piszcie w komentarzach, jak wam się podobało zdjęcie.
I mówcie, jaka bluza jest najlepsza. Czy pomarańczowa? Czy czarna? Czy czerwona? Czy... Czekać jeszcze?
<laughs>
Czy czarna?
Dobra, piszcie w komentarzach. Ty, czemu ty mu kazałeś patyki łamać?
No jak to co? Ognisko, kiełbaski może jakieś się załatwi.
Tak? Zorganizowałeś dla mnie kiełbaski?
No jak? Ty,
Kolejne kiełbaski będziemy jedli?
A ja ci kurczaka zorganizowałem i nie podziękujesz?
a ja słyszałem, że ty lubisz.
Jakiego kurczaka?
Co on gada?
Kurczak też będzie na ognisku?
Nie słuchaj się w ogóle.
Bawi się Ludmiła.
Kto ta kura?
Aha.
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 Trener się nie pogniewa.
No to jego kurczaka wziąłeś, tak?
No.
No to zobaczymy. Nie wywijaj mi tu przed okiem.
Jezus, dobra. I niech on se zbiera te patyki i ja czekam w furze, tak?
Jeszcze mnie skaleczysz mnie jeszcze. Tak, a fajnie, pasuje mi.
Co, klepka?
No.
To z niedźwiedzia czy z papracza?
Królika.
To nie podoba.
Pasztet z królika był też.
No dobra, dobra, idę czekać w aucie, bo zimno. A wy se tam bawcie się patyczkami swoimi. Ładnie, patyczki zapakowane do Mercedesa, będzie ładne ognisko. Leci huragan. Czekaliśmy, aż wyładuje te drewno, zasuwa ostro. Tak ci się śpieszy na to ognisko? To super. Zgubiłeś patyk! To ja wezmę. Już niech się nie wraca. Ja nie wiem, czy nam się uda to ognisko zrobić, bo jest troszkę zimno i mokro, ale jak się uda, to będzie fajnie. I zjemy sobie po kiełbasce. O, następny zgubił. I następny zgubił. Już chyba tyle pogubił. Trzeba będzie wystrugać na kiełbaski jeszcze. Co budujesz? Jezus, uważaj na moje buty. Nie, nie syp mi na buty. Nie, idę, uciekam od ciebie. No chłopie, sypię błotem. I se buduję na jakiejś wyspie. W ogóle patrzcie, tu jest woda. I tu jest woda. Żeby nie było, woda jest. O, woda jest. I on se buduje tam zamek. Co się zbudował? Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się taki zamek z piasku. I co tam?
No patrz, jaka tu wyspa wynajęta dla ciebie cała.
To jest dla mnie cała wyspa, trochę jej nie widać chyba, ale dziękuję.
Ale patrz, już tu ognicho będzie się paliło za chwilę.
Tak?
Mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam sztorm.
Tak? Myślisz, że sztorm będzie?
Jaki sztorm?
Będzie sztorm huragan?
Z tego co widzę po niebie, gwiazd nie widzę. Mgłę zapowiadają, ale w skali
A 30 sekund...
Skali Richtera, tak?
4.
Słuchaj, jaszczur, on 30 sekund temu mówił, że sztorm będzie.
Co? No właśnie, też tak.
No ale popatrzyłem na niebo i jednak nie będzie sztormu, bo jest tylko 4 w skali Beauforta.
Nie? Aha, bo chmury są. To żeby nie padało tylko.
Tak. No nie będzie padać.
Ale ty gdzieś się wywaliłeś, co?
No, troszkę się wywalił.
No, po drzewo szłem na kolegi jaszczura.
A, no dobra, to rozpalamy.
No to do auta już nie wsiądziesz.
I co ty robisz? I love Jasz... Co?
Ale jaszczur.
Czemu piszesz I love jaszczur? Co?
Cię kocham.
Rafał. Tak?
Jak przyjaciela.
A czemu uciekasz?
Jak to czemu? Chłopie, zimno mi już jest. Palmy te ognicho.
Co z ogniskiem? Nie robimy tego ogniska?
No właśnie musimy.
No palmy, palmy. Ale gdzie huragan dziś poszedł? Jeszcze powiedział, że doniesie suchego.
Kurde.
O, jest, dobra. To rozpalamy.
Dobrze.
Huragan, ale pięknie ułożyłeś to ognisko, no ale co, odpalasz? Odpalasz czy nie?
Czuci to.
Nie tak blisko, bo cię nie w kadrze się nie łapiesz.
Bo co?
Bo w kadrze się nie łapiesz.
Bo co?
No nie łapiesz się w kadrze! On zwariował, ty. Miał rozpalać, ułożył i potem wchodzi w kamerę.
No tak, ale nie wiem, czy się da... Nie wiem, czy się da to spalić, nie?
A ja nie mam ognia.
No ale ja mam.
To pal.
Tylko że mi zamógł.
Tak?
Tak.
To co teraz zrobimy? Nici z ogniska?
No nie wiem. Nikt tu nie pali, to wiesz to.
No dobra, to i tak się cieszę, że mnie tu zabrałeś.
O wiesz, masz samodzielną wyspę, nie?
Doceniam, że chciałeś ognisko, ale nie wyszło. No dobra, dziękuję bardzo.
O, jest ty, ale to ognisko nam nie wyjdzie, no sorry. Jaszczur, przepraszam cię.
No wiem, ale i tak dziękuję, że mnie tu zabrałeś.
No, no.
Daj buzi.
O,
Piękna, piękna przygoda dzisiejszej nocy.
o.
Zobaczymy, co jeszcze przyniesie ta noc.
Mam nadzieję, że się...
Chodźmy stąd. I tak się cieszę, że jesteśmy w tak pięknym miejscu razem.
O, i patrz, te gwiazdy, jakich tu nie ma.
O, piękne.
I tylko my.
Tylko my i te gwiazdy, których nie ma.
Tak.
To jest to. Trochę nas zalało, ale dobrze, że mamy te patyki od ogniska.
Hej! Zalało nas.
I zbudujemy teraz tam przejście, żeby dotrzeć na drugą stronę wody.
Ja nie przeskoczę.
Tak?
Tak.
Myślisz, że nam się uda to?
Nie wiem, ale...
Dobra, dawaj tego kija, bo już nas zalewa, wszędzie woda.
No. Zalewa nas, no.
Zalewa nas, dawaj ten kij.
No.
Kładź tu. Kładź tu, tak, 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 tak.
Tutaj dalej.
Sprawdźmy to, czy będzie to wytrzymale działać. Patrz, patrz. No, będzie git, dobra. Wszystkie patyki zrobimy, żeby przejść i się uratujemy, myślę.
Mam nadzieję.
Dobra. O, dobra, daliśmy radę. Zbudowaliśmy tam tratwę i przeskoczyliśmy to. Jest dobrze.
O, co się nie zmoczyłem.
Uratowani, chodźmy z powrotem.
Chodźmy, chodźmy.
Troszkę zimno, może wracajmy do domu się ogrzać.
Mi też.
O, Maciek znowu się znalazł.
Cześć.
Gdzie byłeś?
Tam.
Aha, no dobra, nieważne.
A fajnie było. Ja jestem u ciebie na kanale?
Ale... Jesteś.
A jaki się nazywa ten twój kanał?
Jaszczur.
A to ten, co ci statystyki pokazuje.
Dobrze wiesz, nie udawaj głąba.
Bo ty nie...
Tak, ty, bo ja...
Jaszczur.
Tak.
A patrz, tu jest zamknięte.
No i co?
A ja chcę, żeby było otwarte.
Ale to nie zimą, trzeba latem. Latem.
Jak to?
Co? Co? Kaczki woła? Kaczki woła chyba.
Co?
Dobra, wracamy, bo zimno.
Miał? Miał? On krzyczy. Miał?
Miał, miał, dobra. Chodź, bo mi już ręce odmarzają. Że to by było na tyle w tym filmie. Dziękujemy z Rafałem za oglądanie tego filmu.
Dziękujemy.
Tak.
I buziaki dla was.
Buziaki dla was, subskrybujcie kanał. Pa.
Pa, pa. Hello.
Hello się mówi na powitanie.
Tschüss.
Chyba. Idź ty. Pa. No już pa. No możesz powiedzieć.
Pa, pa.
Czy jeszcze nie? Przedłużamy go?
No to co, kochani widzowie, pa.
Albo dobra, pa.